Siemano. Dzisiaj bieg ciągły. Dwa kilometry, ogólnie osiem kilometrów. Dwójkę. Aktualnie kończę drugi kilometr. I będę zaczynał robić sobie wstawki. sto metrów przyspieszenie. sto, takie trzysta do czterystu metrów przyspieszenie. I na koniec dziesięć pompek. I tak pięć powtórzeń. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i na koniec zostanie mi gdzieś kilometr do przebiegnięcia, no może dwa. Jedziemy. No to pierwszy raz. Dobra, około trzystu metrów. Drugi sprint. No i co? Trzeci sprint. No i co? Czwarty sprincik. No to zaczynam piąty, ostatni. Huh. Aktualnie mam około pi razy drzwi piątego kilometra kończę. Czyli ostatnie przebiegnięcie, ostatni sprint. I zostanie gdzieś dwójka spokojnego biegu do domu. Lecimy.
Ostatni sprint, najdłuższy. Prawie. No trochę więcej niż czterysta metrów. I teraz zostało już dwa i pół do domku. Najpierw pięćset metrów relaks, a później takie cztery trzydzieści na kilometr. Huh. No i w zasadzie zostało mi około dwójki, dwa z groszem do domu, także trening już prawie zrobiłem, teraz tylko siłka była zmieszana z wytrzymałością, teraz zostaje tylko sama wytrzymałość, żeby dobiec do domku. Także walczymy. O, a jutro trening. Pam, pam, pam. No i po wszystkim dzisiaj była wytrzymałość, szybkość, siła. A jutro będzie celność i skupienie, strzelanie. Heja.